No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Śliczny dzień, sobota, słonecznie. Troszkę w nocy było zimno. Tak jak wczoraj mówiłem, że przymrozki dotarły do Kambodży. Dzisiaj mam specjalnego gościa, czyli osoba, która jest tutaj takim pomostem między Polakami a między polską społecznością a Kambodżą. Dlatego, że on studiował w Polsce, zna język polski i zna bardzo dobrze język khmerski i zna tutaj to prawo kambodżańskie. No już tam ktoś, kto ogląda moje odcinki, to wie, o kogo chodzi. Paul tu jest.
Dzień dobry.
Dzisiaj.
A, dobry wieczór w Polsce, bo to jest noc, nie? Na razie. No i no, tak jak Ryszard puścił tytuły, nie? No, chciałem powiedzieć, że Kambodża jest, mamy otwarte drzwi dla wszystkich, nie? To jedyny kraj, który Polska jedzie do Kambodży, Polacy jadą do Kambodży z wizą, ale można zdobyć przy lotnisku albo tak.
Dobra, Paul. Ja zaraz do tego tematu dojdziemy. Ja chciałem dzisiaj poruszyć dwa tematy. Jeden temat to jest właśnie temat przyjazdu Polaków tutaj i załatwienia tych wszystkich spraw, czyli jeśli ktoś chce tutaj zamieszkać, chce tutaj inwestować, chce coś wynająć, chce coś kupić, chce wynająć jakiś tam land czy coś, to wszystko my tutaj z Polem załatwiamy, czyli ja na razie mówię o tym pierwszym temacie, do tego drugiego tematu zaraz wrócę. Czyli od momentu, jeśli ktoś zdecyduje się tutaj przyjechać do Kambodży i wyląduje na lotnisku, to od tego momentu jest zaopiekowany, włącznie z odebraniem z lotniska i przywiezieniem go tutaj do Kampot. Paul, powiedz mi, Co jesteśmy w stanie zrobić dla tych osób tutaj, które chcą przyjechać i chcą zainwestować tutaj w Kambodży? Zainwestować lub mieszkać, no bo różnie. Nie mówimy o turystycznych, o takich, którzy są tylko przejazdem na 2 tygodnie.
Okej. To tak jak przypominałem, że Kambodża ma drzwi otwarte dla wszystkich, nie? I kraj, który można zdobyć wizę na lotnisku. To znaczy już widać, że to już mamy drzwi otwarte, nie?
Powiedz o tej wizie, o tej...
A przebywać do Kambodży to jest, jeśli chcemy przyjechać dłużej, to lepiej poprosić o wizę E, typu E, nie? Czyli nie T. T, a później to znaczy od tej wizy można przedłużyć na pół roku, na rok. Zależy od kogoś ten potrzebuje, nie?
Tak.
Mam na myśli, że wiza roczna można dostać od wieku 55, nie? A młodsi ludzie mogą dostać na początku tylko pół roku. Pod warunkiem, że na razie nie ma work permit, nie? Czyli pozwolenia do pracy, nie?
To czyli ten work permit dotyczy się osób poniżej 55 roku życia.
Żeby można dostać roczną wizę.
Tak, żeby można było dostać nie, pół, do 55, do 55 jest półroczna, a powyżej 55 jest już można od razu dostać wizę roczną.
Tak. Rok. Tak, roczną.
I teraz następna sprawa. Następna sprawa to bardzo dużo ludzi do mnie dzwoni z zapytaniami o otworzenie konta, bo nie czują się tam, no nie czują tych swoich pieniędzy za bardzo bezpiecznych w Europie i chcą przenieść to konto tutaj do Kambodży, do tego kanadyjskiego banku. I bo ten, jeszcze dodam, że ten bank jest poza tym systemem europejskim i te pieniądze tutaj, ten bank jest bardzo bezpieczny. Może teraz Paul coś powie na ten temat.
No skoro będziemy mieszkać w Kambodży na stałe, to każdy trzeba mieć konto bankowe, nie? Bo nie można zostawić gotówki pod tym, nie? Nie?
Pod poduszką. <laughs>
Pod poduszką, nie? A po drugie to każdy ma swoje oszczędności gdzieś tam w Europie, który pracował 20-30 lat, nie? I będą mieszkać w Kambodży, trzeba mieć konto, nie? A założenie tego konta to jest, tak jak powiem, że banki mają swoją politykę, nie? Czyli to nie jest trudne, ale najpierw trzeba mieć Wizę, że mieszkać tutaj, nie?
Tak.
Że przyjechałeś z wizą E, nie? Nie T, nie? A później też trzeba deklarować, że będziemy mieszkać tutaj dłużej, a nie tylko miesiąc, nie? I wymagania są, ale możemy otwierać konto.
No.
Tak.
Tak. Tak. To wszystko od przyjazdu tutaj, wszystko to z Polem razem organizujemy i załatwiamy. Jest to troszeczkę przy założeniu tego konta, jest tam to troszeczkę papierów, troszkę jest przy tym pracy. Otworzenie tego konta jest praktycznie prawie na 100%. Mogą tam być jakieś sytuacje, że może się to troszeczkę przedłużyć. Trwa to około 2 dni.
No.
Średnio tak około 2.
Jeden albo 2 dni.
Tak, i jeśli na przykład tam wyjdzie jakiś tam weekend, że to niedziela czy coś, no to wiadomo, że to się przedłuża. Następna sprawa to wynajęcie mieszkania. Pol również zajmuje się tym, szuka. Osoba po prostu daje wymagania, co ona chce mieć w tym domu. Czy to ma być jeden pokój, dwa pokoje, czy to ma być z salonem, czy to ma być piętrowy dom, czy to ma być z basenem dom. Pol też tym wszystkim się zajmuje. Powiedz mi, czy jest, Pol, czy jest trudno wynająć tutaj dom lub kupić?
Dom nie brakuje w Kambodży, nie? Tylko cena i wymagania od tych wynających, nie? Czyli kosztuje od 150 do 300, 400, 500, nie? Zależy kto co potrzebuje, nie?
No, dolarów.
Tak, dolarów, nie?
No.
Jeden pokój, dwa pokoje, trzy pokoje z basenem, ogrodzeniem i tak dalej, nie? Ale można wynająć przez agencję, ale przez ziemię też można, nie? I łatwiej dogadać pomiędzy nami, dlatego że
Dlatego, że rozmawiasz po polsku.
tak.
<laughs> I dlatego tutaj Pol i to jest to jedna z najważniejszych osób w Kampocie dla społeczności polskiej. Wszystkie te, wiadomo, że to są sprawy prawne tam czasami, to jest zupełnie inny język, to jest zupełnie inna pisownia i naprawdę, jeśli ktoś sam chce coś załatwiać, to jest bardzo skomplikowane.
No i tak ja powiem, że na początku możecie mieć takie trudności, ale po pół roku to możecie sami załatwić, ale mimo wszystko to ja Łatwiej pogadać z Khmerami, nie?
Tak.
I od razu wiedzą, że jesteście pod moim no, opieką, nie?
Opieką.
I wtedy to jest nie. <laughs>
Takie bardzo fajne to moje spostrzeżenie jest, że Paul załatwia tutaj praktycznie wszystkim Polakom jakieś tam sprawy prawne, urzędowe i Paul, jak się do niego dzwoni, on nigdy nie powiedział, że nie ma czasu. Nigdy. Nikomu nie odmawia, tylko po prostu tam na przykład jest zajęty, to troszeczkę później, to on powie, że troszeczkę później, ale nigdy nie powie, nigdy u niego nie usłyszałem takiego słowa nie ma czasu. Dobra, następna kwestia to jest, bo mówimy o wynajęciu, a teraz o kupnie. Jak wygląda kupno, jeśli ktoś chce kupić dom lub chce kupić działkę, jakąś nieruchomość?
A, dom, działka to jest... Dom można kupować od pierwszego piętra, nie? Bo to jest takie prawo kambodżańskie.
To jest wtedy na własność.
Tak na własność, nie? A od gruntu trzeba mieć współpracę z Khmerem, który jest własnością tej działki, nie?
Tak.
Czyli on ma grunt, a ty masz budynek, nie? Wtedy to też można tak robić, nie?
Aha. A, w ten sposób, no.
Tak. O, wynajmujesz od niego 100 lat, płacić tu z góry, to znaczy on już nie ma nic do tego, nie ma, tak, tak.
Przez 100 lat możesz z tego korzystać.
O, na przykład, no, powiedzmy 50 ileś lat, nie? To i dlatego, że nie dopuścimy tego prawa cudzoziemcom, że można kupować ziemi, bo przez chwilę to już kupują <laughs> wszystko, to będziemy na lodzie.
No, no, no. Tak, ja właśnie też słyszałem, bo to jest tak, że tu jest bardzo atrakcyjny rejon. Kambodża jest bardzo atrakcyjnym rejonem. Rząd kambodżański z tego doskonale zdaje sprawę i społeczność taka, że jeśli oni by to prawo uwolnili, że można kupować na własność, no to by była już wykupiona <laughs> Kambodża. Dobra, jeszcze tak, jeśli chodzi o grunt, to można wynająć i można kupić. Tylko że to kupno wygląda w ten sposób, że to jest 51 na 49%.
A kupno można, trzeba mieć udział z Khmerem. Ta spółka musi być z Khmerem, nie?
Tak.
Która ma jakiś procent w tej spółce, nie? Tak, nie?
Z tego co ja wiem, to jest 51% na Khmera i 49% na obcokrajowca.
Tak. Tak, tak, tak. Ale dużo kupują, dlatego że cudzoziemcy oni uprawiają różne te...
Jeśli ktoś będzie, bo może o wszystkim żeśmy nie powiedzieli, jeśli ktoś będzie zainteresowany Czy tam wynajęciem, czy otworzeniem konta, czy jakimś tam kupnem, czy wynajęciem, to proszę się kontaktować ze mną. Jest numer podany na początku filmu, na końcu filmu. Jeśli jakieś inne kwestie, ktoś będzie miał pytania, to proszę zadawać albo w komentarzach, albo prywatnie napisać do mnie na Telegramie lub na WhatsAppie.
Okej, ja chciałem tylko dodać, że wszyscy, którzy przebywają w Kampot i też w Kambodży, w całej Kambodży, to są zadowoleni z tego pobytu. Po pierwsze, to jest klimat jest bardzo idealny dla żyjących, nie?
Ludzie.
Klimat i jeszcze przyroda.
Życzliwość. Tak.
Też bardzo dużo decyduje przyroda, powietrze, które oddychamy, to jest mamy bardzo mało spalin, nie?
Tak.
Fabryki i tak dalej. Woda to nie gwarantuje, że bardzo czysta, dlatego że w tej chwili to jest mamy dużo plastików, nie? Ale mimo wszystko Kambodża jest nadal jest czysta, tak.
Czysta.
A po drugie to jest o społeczeństwie kambodżańskim ja nie mogę się chwalić, ale sam Ryszard to powie, bo ja czasami ja nie mogę skłamać, nie? Nie? Ale jeżeli ktoś cudzoziemiec mówi, to na pewno jest prawda.
No. No, Paul właśnie zmierza do tego, żebym powiedział o tej życzliwości tutaj z tej khmerskiej społeczności. Tu jest naprawdę, naprawdę ci ludzie są bardzo, bardzo życzliwi i bardzo otwarci, prawda, na ten.
No bo
Także to na razie tyle. Jeśli to, tak jak powiedziałem, jakieś pytania, to proszę zadawać i ten. A teraz... Dobra, i następny temat, taki trochę luźniejszy, taki obyczajowy, można powiedzieć. Chodzi o... Ja już poruszałem ten temat o tych związkach białych z Khmerkami. I dzisiaj jeszcze troszeczkę przy udziale eksperta, czyli Pola, na ten temat jeszcze raz chciałem <laughs> opowiedzieć. Więc tak, ja powiem o swoich spostrzeżeniach. Jakie są moje spostrzeżenia? To jest tylko oczywiście mój punkt widzenia. Ja widzę coś takiego, że bardzo duży procent białych przyjeżdżających tutaj na dłużej i osiedlając się tutaj, żyje z Khmerką. No czasami są to dość duże różnice tego wieku, nawet czasami dochodzi do 30 lat różnicy wiekowej, ale nie ma z tego powodu żadnego problemu. I o co mi chodzi? Ja chciałem poruszyć to, dlaczego one się decydują, to jest pytanie do ciebie, Paul, dlaczego one się decydują na związek z białym i dużo starszym od siebie?
to jest, po pierwsze to chcemy Poznać dwa słowa, nie? Bo różnica, nie? Kulturowa i rasowa i tak dalej, nie? Ale tak w ogóle to jest ludzie tacy sami, nie? Tylko akurat jeden przyjechał z daleka, a druga jest tutaj, nie? Ale jeśli żyjemy razem, tak jak w Stanach, to jest inaczej. Bo to nie jest ciekawość, że obcy ludzie mają ze sobą jakąś miłość na przykład. Nie? Ja też miałem kontakty z Polkami i tak dalej, kiedy przebywałem w Polsce.
I też dla ciebie to było egzotyczne takie, nie?
Przez... No, może nie tylko dla mnie, dla niej też, nie?
To było takie fajne, nie? Że A dla...
Egzotyczne. <laughs>
<laughs> No tak. No znając Pola, to na pewno dla niej było to bardzo dobre.
Tak, i dlatego, że przebywa się tutaj, nie zależy od czegoś, można poznać innych ludzi, którzy na przykład mają płeć
Inną.
inną, tak? No. Chciałem powiedzieć, że każdy człowiek ma otwarte serce. Zależy, czy on to decyduje albo nie, nie? Na przykład jak wszędzie to są ludzie wolni. Może nie mówimy samotni, ale wolni. To znaczy ona jest, no nie ma nikogo, albo on nie ma nikogo też, nie?
No.
I wtedy to kiedy podobają się wzajemnie, to już można...
I tu jeszcze właśnie powiedz, Pol, o tym, o tej różnicy wieku, że jednak Khmerki nie zwracają za bardzo uwagi na tą różnicę wieku. Znaczy z tego, co ja zaobserwowałem, być może jest troszeczkę inaczej, nie?
To znaczy wiek, to znaczy też czasami też decyduje o związku, nie? Tylko czasami też ona też ma trochę wieki, nie? Nie?
No.
W Kambodży, jeśli ktoś ma więcej niż 20 lat, wcześniej to już się mówi już stara pana. A teraz przedłużymy do 25 na przykład, nie?
25.
Tak, a jeśli 28, albo to jest stara pana. A kobiety najczęściej to one potrzebują parę, żeby łatwiej ułożyć swoje życie, nie?
No, no, no.
I dlatego, że no, okazało, że sąsiad jest z Polski, to jest, no, można poznać i wtedy to ona, ja przypuszczam, że widzę, że to jest, ona nie odmawia miłości, jeśli już dojdzie do takiego momentu, nie?
No, no. No, no.
Tak.
No, no.
I wtedy to jest, sami możecie, a sami macie już doświadczenie, nie? Każdy, nie? Tak, nie? A czasami Kambodżanki nie mają żadnych doświadczenia w tym, nie? Bo
No.
i dlatego, że to nie jest trudne zdobyć drugą połowę, jeśli Ma się takie okazje. Tak, bo Kambodżanki mają otwarte, jeśli ona jest wolna, może nie mówić samotna, ale jeśli ona jest wolna, to jest bez względu czy stara panna albo po rozwodzie, to jest wolna.
No, no. Otwarte. Tak.
I powiem ci prawda, że nawet potrzebuję tego drugą połowę, nie? O.
No, no, no.
I wtedy to jest, nie patrzy na Khmerów albo na Polaków, na Amerykanów, tak.
Obojętnie.
Żeby tylko dobra dla niej i żeby można robić nowy związek, to jest okej, nie?
No, no, no.
Tak.
Wiesz co, bo taki dowcip mi przyszedł <laughs> teraz do głowy, taki, tak żeby nikt tam się, czasem żadna kobieta się nie obraziła, bo to jest taki dowcip, to jest cytat właściwie z kabaretu. Dlaczego? Bo tutaj starsi panowie wybierają sobie młodsze kobiety, tam o 20, o 30 lat. A ten dowcip to jest taki, że stary chłop nie jest tak stary jak stara baba. To nie jest moje <laughs> powiedzenie, tylko to jest powiedzenie z kabaretu. Także taki przerywnik.
Okej, chciałem dodać, nie?
I teraz jeszcze
Według statystyki kambodżańskiej to jest kobieta ma 52%, a mężczyzna 48%. Czyli 4% różnicy, nie? No, tak.
4. No.
Czyli mnożyć niż, proszę pomnożyć przez 17 milionów, czyli to jest, no sporo kobiety są wolne, nie?
Średnio.
I dlatego, że nie możemy mówić otwarte, że kobiety chcą mieć męża, ale chcą mieć parę, nie?
A, no, no. No, no.
No i dlatego, że czasami, tak jak powiem, idziemy do rzeki, dużo ryb, to jest łatwo zrobić, nie? <laughs> Ryby.
<laughs> No tak. No, no.
Nie, to jest logiczne, nie?
No, no, no.
A jeżeli wszystkie kobiety są zajęte, to jest trudne, nie?
No, no.
I jeśli o ile pamiętam, to jest, no i wiem, że dużo kobiet wolnych jest. No, no.
No, no.
Ja mogę mieć <laughs>
No, Paul jeszcze jest w takim, no, ma taki stan fizyczny, że trzy kobiety poradziłby utrzymać.
Nie, nie o to chodzi. Nie, nie o to chodzi, tylko ja zobaczyłem, dużo moi znajomi są wolne.
Utrzymać. No, no, no.
No. I dlatego, że czasami ona jest stara pana, czasami załamana po krótkim związku albo no, po rozwodzie albo i tak dalej. To jest różnie, ale to jest prawda, że sporo są wolne kobiety, dlatego że czasami one też szukają takiej okazji albo czekają na taką okazję i nagle sąsiad jest przyjechał z Łodzi i o, sam raz, nie, tak, nie, nie.
<laughs> Z Łodzi.
Dzień dobry. <laughs>
Dobra, wiesz co, Paul, jeszcze jedną taka. Powiedz mi, Czy ten czynnik taki finansowy ma wpływ na te związki, czy jeśli, no wiadomo, że jeśli taki barang przyjedzie, no to on ma jakieś tam pieniądze. Czy to też ma wpływ na te szybkie takie, znaczy czy w ogóle ma wpływ na te związki?
No, w Kambodży mamy dwa albo trzy główne problemy związkowe, nie? Finansowo, zdradę albo nie pasują do siebie, nie?
Do siebie.
Do siebie.
Ale pierwsze to jest ze względów finansowych, że mężczyzna nie jest w stanie utrzymać rodziny.
Tak, bo to jest, tak. Tak, ludzie, jeśli mają problem finansowo, nie mogą być ze sobą bardzo. I dlatego, że też decyduje, nie?
No.
Stan finansowy od tego faceta albo baranga, nie?
No.
Bo kobiety to jest, czasami one wolą być w domu, kiedy mężczyzna stać na utrzymanie dom, dzieci i tak dalej, nie? Nie tylko na barang, ale jeśli barang ma, to jest okej, nie?
Czy...
Bo tak ja powiem, że inaczej, jeśli zaczynają od zera razem, nie? To jest wszyscy mają puste ręce i idziemy szybko do pracy, nie? A w tym przypadku to jest, ona też patrzy na kogo, który jest, ma lepszą sytuację finansową, nie?
No, no.
Ale wiesz, nie? Jeśli ma, okej, jeśli nie ma, to jest nie okej dużo, nie?
No, no, no.
<laughs>
Czyli tak, czyli generalnie chodzi wszędzie, w zasadzie wszędzie. Kobiecie chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa.
Tak, bo to jest prawda.
Jeśli tak, jeśli zakładają jakąś tam rodzinę, to kobieta potrzebuje bezpieczeństwa. Ale wiadomo, że pieniądze też zabezpieczają to bezpieczeństwo, bo to trzeba wyżywić dzieci, bo to trzeba utrzymać dom, bo to trzeba tamto. Także ten czynnik finansowy na pewno ma bardzo duży wpływ.
O, jeszcze zapomniałem. Wiesz, zapomniałem zupełnie, dlaczego Kambodżanki też chcą mieć związek z barangiem, bo one chcą mieć mieszane dzieci. To jest 90, 80% powód do tego, naprawdę.
A,
O, popatrz, on ma 70 lat, też może mieć dziecko.
a. Tak, bo facet jest, tak jak powiedziałem, że stary facet nie jest tak stary jak stara baba.
Tak. Tak, jeśli... Tak. No i dlatego, że to jest też jeden główny dowód, powód do tego.
<laughs> Powód.
Tak.
A, no widzisz.
No.
Czyli ciekawość.
Tak, ciekawość, tak.
Ciekawość. Ja zauważyłem, właśnie ja zauważyłem, że
A w Kambodży jest bardzo dużo mieszanych dzieci. Tak, chodzi po szkole, dlatego że kobiety są bardzo dumne, kiedy ma bardzo ładne dziecko, córka, coś tak.
no i białe.
Tak, tak. Nie tylko białe, ale one mają inny twarz, nie?
Tak, tak, tak.
Już połowa, środek pomiędzy Khmerką a barangiem, nie?
A barangiem. No, no.
I dlatego, że Po trzecie, ja bym powiedział, że bez względu czy ten baran stary odchodzi, to ona już ma z kim już nowy. To jest bardzo dobre bezpieczeństwo tego, nie?
No, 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 no.
Psychiczne, nie? Że ona ma już
No, no, no. Dzieciaka.
tak, dzieciaka.
No, no.
Tak.
O, no.
Ja przypominam, że bez względu, że niedługo on odchodzi albo tak, coś ona ma drugą osobę, żeby towarzyszyć.
No, no, no. Czyli wracamy do tego zapewnienie poczucia bezpieczeństwa.
Tak. Tak, to jest drugi powód do tego.
No, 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 no.
No, bo wiesz, że kobieta sama nie tworzyć córkę albo tak.
<laughs> No, no nie.
I dlatego, że bez względu czy to ona czasami chce to mieć, nie?
A, no właśnie.
Tak. Nie tylko zabezpieczenie finansowo, ale tak.
I jeszcze i potomka, nie? No dobra, bardzo fajnie, no bardzo fajnie. No, ja się bardzo cieszę, że właśnie przypomniałeś sobie o tej, że to jest takie istotne, bo ja nigdy o tym nie wspominałem, nie wiedziałem. Ja teraz dopiero właśnie się od Pola dowiedziałem, że jest jeszcze ten czynnik taki, i że Kmerka chce mieć inne dziecko, znaczy taki miks białego z kmerką.
No.
No to jest takie też, to jest też takie bardzo, bardzo fajne, nie? No dobra, to ja to... Pol, jeszcze byś chciał coś dodać, czy to na razie tyle, nie?
No, przypominam, że mimo, że ten stary baran, ale nadal ma kondycję, nie? I dlatego, że <laughs> no.
No dobra, to tyle i ten. Jak będą jakieś pytania, czy tam do mnie, czy do Pola, ja z Polem mam praktycznie codziennie kontakt. No po prostu my też razem współpracujemy razem i ten. No i jak będzie ktoś tam chciał coś wiedzieć więcej, to zapraszam do dyskusji na forum na YouTubie i prywatnie, jeśli ktoś tam będzie chciał.
I zapraszamy do Kambodży. Najlepsze miejsce w Kambodży. No.
Morze, góry, rzeki i owoce morza i wspaniali ludzie.
Owoce morza, owoce, no.